Organizacja turystyczna jest twórcą ścieżek rowerowych, które możecie tutaj podziwiać i, i dzięki nim te trasy powstały. Moi drodzy,
Na górze, tak żeby nie zapomnieć o tych upominkach, bo i nie odjeżdżać wcześniej. Wszystko. Pierwszą
dwa, jeden.
Gratuluję.
Tutaj mamy rektora, docent doktor Jan Waluszewski, rektor Wyższej Szkoły Handlowej.
Brawo.
Pan dyrektor Biura Kariera Janusz Rudnicki i pan... Tak jest.
Brawo.
I nasz gość specjalny, nasza gwiazda, pan Zbigniew Piątek, osoba, która jest w świecie kolarskim bardzo dobrze znana, a także organizator wielu imprez kolarskich. W pierwszym rajdzie o Puchar Rektora Wyższej Szkoły Handlowej brało udział około czterdziestu zawodników. Podzieliliśmy ich na trzy kategorie: do dwudziestego roku życia, pomiędzy dwudziestym a trzydziestym rokiem życia i powyżej trzydziestego roku życia. Trasa nie sprawiła dużych trudności dla uczestników, wszyscy dojechali. Trasę ocenili, że była bardzo dobra i dobrze przygotowana. Tutaj jako organizatorzy chcieliśmy również podziękować Regionalnej Organizacji Turystycznej, która stworzyła rodzinne szlaki rowerowe, a my jako Wyższa Szkoła Handlowa byliśmy współrealizatorami tego projektu. I jedną z tych tras właśnie przebiegał wyścig. Była to romantyczna przygoda, trasa usytuowana w gminie Górno. Także wszyscy byli bardzo zadowoleni. Ja jako organizator również jestem zadowolony z imprezy. Gratuluję wszystkim uczestnikom, no i oczywiście gratuluję zwycięzcom.